Habemus Papa. Jest ze mną Bezi.
Habemus papam.
Stój.
Co kurwa?
Wyjebało mi M T. Nagrywasz to?
Tak!
Bo tak chciał.
<laughs> Nie mogę, kurwa!
<laughs>
<laughs> Nie mogę!
Error.
Co ten maksior?
Powal.
Ale tak stój, mówię, co jest kurwa, nie?
Nie, ja jebcę, nie.
<laughs> Nie wierzę w to.
A Roland pewnie już przygotowany.
Ale tak sobie czekam, czekam i...
Ja tak mówię, czemu cię nie przedstawia, nie? Mówię, co ja...
No właśnie też mnie tak ciekawiło.
O Boże. Dobra, włączam nagrywanie, starczy tyle.
Ja już mi podepnąć później. Habemus Papam. Jest ze mną Bezi
Habemus papam.
oraz Roland.
Habemus papam. No i gramy.
<laughs> I gramy, dobra.
Czekajcie, ktoś coś powiedział. Tak więc wybraliśmy nowego papieża, oto tu mamy kominy i spierdalamy stąd.
Idziemy już sobie pojeździć na rowerze. Oczywiście epickie trikensy powracają.
Tak.
Gdzie mamy dwudziestą trzydzieści, pogoda jak w południe.
No. Słońce świeci.
Co tam?
Roland, powiedz, że, powiedz, że biegasz wokół roweru, a nie skakujesz na niego.
No biegam wokół.
No dobra, myślałem, że jakieś lagi.
<laughs> Ciekawe, czy pączki dzisiaj będziesz Bezi robił?
Dobra, jestem na rowerze.
Aha.
Lewy górny róg, prawda?
No nie, możemy jechać na początek.
Bo nie taka wycieczka jak wczoraj. Tylko tym razem nie zginę na Mount
Tak.
No,
Chiliad.
I nie powinno być takich lagów.
no, a trzy... No i nie powinniśmy stracić rowera, ale zobacz.
<laughs> Cicho! Ej, kto jest? A czy nie, nie.
Może...
Dobra, to ja byłem.
Kto kierowcą był?
Może na park?
A kto kierowcą był? Jak ty kiedyś tak, jak ty tak przyciskasz guziki, Maxior, to mi się wydaje, że ty za każdym razem przełączasz nagrywanie, nie?
<laughs>
Nie no, patrzę do E Q i tak dalej. Na tab zaraz zobaczę,
Ty...
Nie.
celując w twoją głowę.
<laughs>
Bo ty zawsze jak włączasz nagrywanie, to tak ten przycisk tak normalnie wbijasz go w tą klawiaturę, żeby mieć pewność, że się nagra.
Nie gościu, ja ją w ogóle rozpierdzielałem ostatnio, nie? Bo ja myślałem, że nie wiem, coś jest pod nią, nie? I chciałem ją przeczyścić, nie? Otwieram tam, gościu, jest czyściutko, nie? I tak tam sprężonym powietrzem, nie, piep, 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 nie? No i chuj, nic nie jest, nie? Powyczyszczałem, a ta klawiatura i tak, wiesz, klikam przycisk, nie? I on dopiero wyskakuje za dziesięć sekund. <laughs> To jest dobre. To jest magia klawiatury z Razera za pięćdziesiąt złotych z mega awansu, którą rozjebię. Normalnie i to nagram jako specjal na cztery K wizu.
Trzymam cię za słowo.
Cholera.
Mam to nagrane. Ty też.
Ma, mamy na to dowody.
<clears throat> A może na ten dobudowany? Nie.
Nie, a chcę stracić rower?
O, ej, ta baza tu była?
O kurde, dobry jesteś, Maxior, dobry.
<laughs>
A ja przecież wczoraj tu jechaliśmy chyba, no bo ja nie wiem.
Była chyba.
Mi się zdaje, że nie.
No to jest od, miesiąca od miesiąca tutaj jest, ale spoko, nie?
No co tam, że miesiąc nie grałeś, ale spokojnie.
Cicho. Sprawdzimy, czy jest helicrash może.
To jak coś, to może w kolejnym odcinku będzie place dobry. Jak będzie wieczór w grze.
Jak, jak będzie w ogóle ten wieczór.
<clears throat> Niemożliwe, ale wmawiajmy sobie to.
Pamiętajcie, jeżeli chcecie wie wieczór, piszcie do Szeklera.
Mhm.
Musicie mu zaspamić tak porządnie, to zrobi wieczór. To wiecie, wchodźcie na forum, rejestrujcie się i spamujcie Szekler zrób noc.
Albo najlepiej pocztą.
Tak.
Tutaj dopiero piątej rano jest ciemno, nie?
Szekler wam da numer konta.
Najpierw przelew, a później wieczór.
Tak, pin i zielony.
<laughs> Pini zielony.
Albo bezpośrednia wpłata na konto PayPal, albo coś takiego, nie?
Albo ogólnie daj karty, wszystko przepis na mnie.
No.
Albo S M S o treści. Wyślij S M S o treści noc, aby <laughs> za, za, na serwerze D-Days zagościła.
<laughs> Tak. Ej, ale tylko tak sobie.
Dostaniecie w nagrodę uścisk dłoni Szeklera elektroniczny. I zdjęcie.
Mm.
Będziecie mogli sobie dać na, na tapetę. E, czemu wjechaliśmy w ścianę? A, czyli to nie był lak.
To...
Nie, po prostu wjechałem w niewidzialną ścianę.
Mhm.
A u mnie ta ściana była.
Specjalnie w tym. W ścianę i się odbiłeś, bączka prawie zrobiłeś.
Masz pamiętasz niewidzialną ścianę na moście, jak wjechaliśmy obydwoje w nią?
O Jezu, a ty na dwóch kółkach jedzie normalnie, mówię, kurde, czyste, szybcy i wściekli sześć, nie, kurwa. Brrr, dwa kółeczka, jazda.
O fuck! Patrz na ten parkour, nie? Znaczy, czy parkour rowerem? Dobra, nieważne.
Patrzymy, chłop było ten.
Okej.
A tu na Bobcata nigdy nie patrzysz?
Jakiego Bobcata?
No tam, gdzie nam widz pokazywał.
Wa- no go projechaliśmy dawno temu, ej!
Ja wiem, ale no to się pytam, czemu w ogóle nigdy nie zaglądasz?
Bo mogę.
Okej. A Sancheza może zobaczymy.
I medkity skoczyć możemy.
Ile i temu w ogóle? Medkity możemy wziąć z tego szpitala przy okazji.
Ma ktoś w ogóle opony?
No, no.
Pomyśleliśmy, czy...
E, ja mam dwie.
Ja mam też.
Engine i Tank Party.
Ja, o, mam cztery silniki, miałem się rozładować, jestem geniuszem.
Maxior.
Genital już Maxior.
Genitaliusz.
Okej, wyskakuje.
To ja idę do tamtej bocy.
To ja będę jeździł wokół.
I jeden metr.
Maxior, ty w ogóle co cały dzień robisz, że się nie było ani tu, ani tu?
Intro, trochę oglądałem filmy, et cetera, no i tak zaleciał cały dzień. I robiłem jeszcze parę rzeczy w chacie.
A ja cały dzień nagrywałem.
No ja dzisiaj nie. Wziąłeś wszystkie te?
Co? Tak, wziąłem.
Dobra.
Pięć albo sześć, nie wiem.
Jest.
Gdzie jest Bezi?
Przed tym jeździ sobie, umiera za chwilę.
A.
Co tam?
A potem, ej chłopaki, wpadłem do wody.
Strzelam wszystkie zombiaki.
<laughs> Nieprawda.
Okej, ready.
Czas na przygody w lewym górnym rogu mapy.
Mhm. Pewnie znowu autobusy, nie wiem, skutery śnieżne, kurwa.
Skutery śnieżne.
Patrioty. Bulety.
Abemus papumy.
Abemus papumy.
Jedziemy do Nowej Gwinei, tak?
Dokładnie. Jedziemy, jedziemy po nowy hosting. Najbliższy.
Bez ja ty masz pusty plecak?
Mm, mam dwadzieścia siedem tylko zajętego.
Mhm. To później ci dam te cztery silniki.
Sam, sam sobie trzymaj.
Ale to ty jesteś prowadzącym, tak?
What?
Ty się spierdzieliłeś?
Co się stało?
No to ja jestem prowadzącym, to ty wkładasz rzeczy, ja nie siadam, nie, w takim razie. Bo ja prowadzę, ja muszę mieć małe obciążenie, prawda?
A weź skończ, skocz stąd, a nie tam będziesz się pierdzielił.
Jest, nie, bo ostatnio tak zrobiłem z Mochili. <laughs> No dobra.
Tu nie ma wody.
Ale na Mochili zginąłem wtedy.
No, ale to nie wiem czemu.
Prosto myślałem, że spadnie.
Że na Bobcata najpierw. No.
No, bobkaty, rowery. Rower musisz, wiesz, to ty dwoma jedziesz najwyżej. Walnij.
No ja dwoma, no.
Dobra, jednego rowera nie ma i tutaj w lewo zajedź. No, no, nie ma.
Pa, tutaj pewnie coś będzie.
Tak.
No dobra, nie.
Pierdol będzie.
Nawet tego nie będzie.
Jeszcze tam po furę można zobaczyć ten jeden spawn auta, nie? Gdzie buleta spotkaliśmy i ciężarówka gdzie się respi.
Jak można spot- chyba znaleźć auto.
No.
Dobra, Przeszu- przeszukujcie rzecz, przeszukajcie.
Dobra, idziemy na razie.
Chyba widzę tam spasa. Ja to pojeżdżę sobie wokół, nie?
No. O! Nie było nikogo, bo jest amunicja do wszystkiego.
Albo po prostu ktoś miał zapchany plecak.
A, możliwe. Ja się przebrałem jak coś, e?
Albo to jest pułapka? No przecież ci widać teraz na mapie, nie? Roland też cię już widzi przecież.
No.
No dobra, ale mówię jak coś, nie?
No to będę strzelał najwyżej, nie?
Jesteśmy wszystko, wszyscy... O, ile magazynków? Nie, nie było nikogo na bank, ale ja, by, ja teraz biorę tylko amunicję, a nie ten. Nie broń.
Broni mamy za dużo.
Mamy za dużo broni.
Bo my broni nie tracimy, a tracimy tylko amunicję.
Ała, ała, zombie, zombie.
Bronię to i tak znajdziemy. Jezu, już w każdej kupce są jakieś... C, C Z.
E, hatchet, equip.
C Z i dwa magazynki. Oh yeah.
Brawo.
Pie...
I co tu mamy?
Nie, czekaj, to który nas, nasz już raz? Bezi? Który raz znaleźliśmy C Z na ziemi?
Milionowy.
Ty?
Pa, para. Co tu mamy? Nic.
pięćdziesiąty chciałem powiedzieć.
Aha, ty jesteś sobie tutaj, okej. Mhm. Wiesz co, to ja lecę tam po domkach dalej. Bo
No.
Ok.
tam też dobre kubki itemków. Okej?
Oke. To ja się...
To chodź, jedź ze mną. A. O, kolejne dwa magazynki do shotguna. Ja jebiks.
Myślałem, że powiesz do C Z.
Tu, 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 tu.
Nie, nie, wiesz co? Zwiększyli mi się, zdaje, tą spawn broni, bo wcześniej było naprawdę mało, a teraz każdy kup...
Albo po prostu jeździliśmy gdzie, gdzie, tam, gdzie ktoś, ktoś już był, nie pomyślałeś o tym? No właśnie.
No ale ogólnie mówię, nie? Nigdy nawet po spawnie, na przykład na skate'a całego ogarnąłeś, tam jest czterdzieści kupek itemów i tam nawet broni, karabinu nie było, że? A tutaj, a
Tam są śmieci zawsze.
No to pewnie ktoś wziął karabin.
tutaj, C, wszystko było. I tam my byliśmy podczas spawnu, tak więc wiesz, nie było opcji, żeby ktoś.
Przydał... Jak ja dawno nie kampiłem na skejcie ze snajperką normalnie.
No to mówię, jedną już zdobyliśmy, możemy zaraz wykorzystać.
Ja,
Ja kampię.
Gdzie ty jest?
ja mam jedną w bazie, tylko nie wiem, czy teraz mnie zabije.
A, a wy macie tego? Protekta?
Co tak, tylko że nie wiem, czy na drużynę, czy na niki, nie?
My mamy na drużynę właśnie.
Ej, tam zombiaki za kimś gonią daleko. Ej, dobra, może... W... Ej, my chcemy wsiąść, a ty odjeżdżasz cały czas.
Aha, no to mów!
Dobra, stój na tym dachu.
Ja jebiks, nie, chodź. Co tam, pojeżdżę dalej, nie?
Jolo. O fuck, zombie.
Zaraz ja pewien dostanę.
A, no.
O, sorry. Tak jakoś mi się szczanęło.
Okej.
Mhm, mhm. Dzisiaj z P D W lecimy znowu.
Tak.
I co, może M dwa spawny?
No, oczywiście, nie? Do bazy wojskowej dzisiaj wjeżdżamy z rowerem.
Bo,
No wczoraj już było blisko.
Wczoraj już...
bo tylko takie dwadzieścia magazynków. A i spróbuję ze snajpy z tego, nie? No ale to...
Nie da, nie da się, bo wtedy ten celownik się nie rusza.
Fuck.
Zepsułeś nam zabawę, Bezi.
Jak coś będzie... Bez i właśnie, jak kogoś widzisz, to jedziemy i zabijamy, nie? Bez uciek.
A, a wczoraj jak mówiłeś, jak kogoś widzisz, to uciekaj.
No tak, ale wczoraj był...
Ale wczoraj były lagi.
<laughs> Co z tego?
Z Majkiem widzieliśmy to... Tak, z Bezim jak jeżdżę, to... O kurwa, to...
Ej, ping, ej, ping mi skacze, mam sto trzydzieści.
No mi też skacze.
No.
<laughs>
<laughs>
A coś na czacie piszą? Jest spawn?
A za chwilę znowu będzie. Ej chłopaki, ja jestem na początku San Fierro. Tak wczoraj.
Nie no, ogarnęło się. Chwilowe.
A czy ja na minimapie co chwilę widzę was na, z przodu i tyłu mostu, nie?
Też mi tak skaczą te punkty.
Może buleta? Pokażemy ci spawn, Bezi.
No to chyba ja nie wiem, no to mów, gdzie mam skręcać.
To już przejechałem.
Prosto.
Czy no...
Nie, czekaj, gdzie to było?
Ej, tam kole, tam zginął zombie, tam koleś, tam zgo...
What?
Gdzie koleś?
No tu, tu się, tu, tu jest zginął.
Gdzie?
Tu, nie ma go. Dobra, nieważne, gdzie mam jechać?
W lewo bodajże.
No tak, w lewo, w lewo. W sumie możesz i przez to przejechać, zobaczymy. Bo to było z lewej strony. Pomiędzy budynkami takimi.
Czekaj, dobrze jedziemy.
I tu całkowicie chyba w lewo mi się zdaje, nie? Czy źle mówię?
Ej, tak, tak, w lewo, w lewo. Bez ich w lewo, w lewo.
Tu całkowicie w lewo.
No, pro, no, prosto pomiędzy te dwa budynki, co są po prawej.
Prosto, przez to się...
Widzisz?
Mm. Tu?
No teraz w prawo, no i w lewo.
No tutaj i w lewo. I tutaj właśnie się...
I tu w lewo, i tu się respił.
I nie ma nic.
Chyba z dwa albo trzy razy znaleźliśmy tutaj. What?
Bączki kręci.
What?
Tak trochę tepa do tyłu, ci powiem.
Ale mniej chyba niż wczoraj.
<laughs> No!
Mieliście tu może namiot kiedyś w tych kamieniach po lewej?
Nie? Ale Majki kiedyś opowiadał.
No właśnie znaleźliśmy tu namiot.
I coś przed nami jedzie. Jedzie koleś na, na, na Sanchezie, dawaj, dawaj.
What the fuck? <laughs>
Ło, a ja dostałem od kogoś. Albo... Ej, ktoś strzela z tyłu.
Ej, dostaję, dostaję, dostaję!
Albo wy do mnie strzelacie, ja nie wiem, jest Bóg.
Maxior, ty do mnie strzelasz. Weź wstań i strzelaj może, co?
Dobra, czekaj, muszę wziąć te, bo...
Ja bandaże, ja medkita wezmę.
Ej, bez jaj nie mam tego, painkillerów, ale przez painkillery mi nie idzie ten.
Fuck, a mam się do P D W skończył.
E, weź gdzieś odjedź i musimy sobie uzupełnić amunicję, bo ja mam dużo. Jedź gdzieś w bezpieczne miejsce.
Musimy uzupełnić amunicję, bo mam dużo. Hmm. Koleś kolejny!
Dobra, jedź w bezpieczne miejsce, walić go.
What? E, ten gościu na motorze po lewej. Coś...
Bo ja mam... Ja nie będę strzelał, bo mi się ekran trzęsie, ja nie mam tego, nie?
<laughs> Widzę, że wziąłeś wyposażenie całe.
E, robię komuś...
Jest.
Nie, czekaj. What? Miałem ikonkę, żeby komuś robić transfuzję. E, gracz na prawo. Na moście.
Co?
No!
Ja pierdzielę!
Jedź gdzieś...
Nie, normalnie sobie, dobra.
Ej, ukradną nam tu. I jedź gdzieś indziej będę.
Zapowiadał się taki znowu spokojny odcinek.
O, fuck, sorki.
Na zdrowie.
Dzięki.
Gdzie się ukryjemy?
Pies, co ty robisz?
A macie painkillery jakieś?
No ja mam.
No nie, zamknięte tu jest.
To mi... Dobra, to tutaj, dawaj. Zsiadam, bo mi się tak trzęsie ekran, że nic nie zrobię.
To ja...
Wywalcie mi jedne painkillery.
No to chodź tutaj. Masz.
Ja nie wiem, ktoś, ktoś z was musiał mi po plechach.
No, no ja nie... No na pewno ja strzelałem ci po plecach.
Ten gościu chyba te...
Czy no Roland.
No, ale ja strzelam przy ciebie cały czas, więc nie wiem, jak mogę cię trafić.
No nie.
No ale to takie bugi właśnie na tych rowerach i motocyklach.
Czekaj, idę psa ogarnąć, bo piszczy.
Po prostu osiągnąłem, osiągnąłem, osiągnąłem taką prędkość, że Majki był za... Znaczy pół, Roland był za tobą, nie?
Aha, amunicję do czego chcesz? Bo wiesz co, do P D W mam mało, to czekaj, zobaczę, co tu mam najwięcej.
Ja ci mogę Winchestera dać i ammo.
Ja mam trzydzieści dwa do Winchestera i do Spasa mam dwadzieścia, nie wiem co chcesz. I trzydzieści do Enfielda. Ale nie wziąłem broni.
Ja mam Enfielda.
Mam Winchestera, mogę ci...
O, to może mi dać ammo do Enfielda, bo ja z niego strzelam.
Do Enfielda, tak?
No.
Dobra, dam ci już całe trzydzieści, to podnoś. Trzy magazynki tu powinieneś mieć. Czyli trzydzieści sztuk.
Eee, raz. Okej, są trzy. Jedno weszło, jedno drugi.
Dobra, to już wsiadam. Dobra, to ja będę musiał wstawać i zobaczymy wtedy.
No.
Kurde, abyśmy mieli motocykl.
No właśnie. Jak ty stoisz za mną, to znaczy ty musisz stać za mną, a Roland skucać.
Na razie będę się... A zresztą będę stał cały czas.
No, no.
Bo się później zapomnę i siebie nawzajem pozabiję.
Ale wiesz co? Musielibyście się zamienić miejscami, bo, bo ty nie możesz tego obracać się z tym P D W. Ty musiałbyś kucać, Maxior.
No dobra, to czekaj, to ja się zamienię.
No właśnie, bo jak chwilowo będę ten.
To czekaj, no, dobra. E, what? Czemu nie mogę zejść? Okej, jest wszystko. A, zombie.
Roland musiałby... Ja pierdzielę, myślałem, że to koleś podbiega do naszego roweru.
Jest, jest.
X, C, dobra.
Okej, jest git.
Jestem turetę.
Turetą.
E, coś strzelało? No.
Może wracamy do tamtych kolesi, co?
No, w prawo.
Zabijemy. Dawaj do tamtych bez. Trzeba ich pozabijać. Tamtego nie ogarnęliśmy, to trzeba co innego.
Dawaj, e, bez i w prawo na tę autostradę.
Do...
Teraz na przykład.
Dwóch zombiaków na baranie sobie, co tam?
No czekaj, ty do tych... A ty tutaj na dole zabij, czy to tutaj jeszcze są, bo tam trup był, widziałem.
Kurde, by zrobiliśmy ten motor tego gościa, to było super.
No, Sancheza byśmy odzyskali.
E, trup. Ale zombie, dobra, jedziemy dalej.
No tą autostradę jadę, nie?
No jak tam był ten koleś, no to możesz dawać to.
No nie ma opcji, żeby gdzie indziej skręcił.
Ale on czymś jechał, czy biegł?
Biegu.
E, bieg jeden na tej autostradzie.
No to może być na końcu mostu, albo tam na tych zakrętasach, no to może go dorwie.
Przed nami coś jest. Ile? Co to jest?
Coś stoi, nie? Z lewej nie widzę.
Gracz. Stój, czekaj, zatrzymaj go.
No to, to jest gracz. Hmm. O! Nie, nie przedupię roweru, nie przedupię roweru! <laughs> Utknąłem!
E, dobra, dobra, stój.
No jedź, skacz! Dawaj go.
E, co z nim? Po, e, dawaj tam, bo on się kładł na ziemię.
Wykrwawił się? Czy mi się zdaje?
Nie wiem, leży na ziemi po prostu.
A ja nie mogę strzelać teraz. Ej, skoczę z mostu. A nie, bo to jest beton, to nie.
Czekaj, bo kogoś...
Ktoś mu...
Ale mam lagi, teraz mnie tepa.
Ej, mam cztery K H P!
What?
I krwawie!
Snajper jakiś, snajper.
Nie, nie. Chyba... Nie wiem, ja trafiłem bez jego, ale wątpię.
Nie no, dziesięć kami zabrać!
Czekaj, robię ten bloodbaga komuś.
No Enfield bierze dziewięć ka, nie? To bierz medkita.
Ale jak?
Masz krew już?
Mam, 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 mam.
Dobra.
Wracamy po niego.
Dawajcie.
Ja nie mogę strzelać. Czekaj. Kurde. <gasps> Wow.
Nie stawaj.
Nie mogę strzelać, bo...
Może odjedziemy gdzieś i będziemy go tego.
Jezu, się drżą, bo chyba stok dobrze skoczył.
Zeskoczył.
Ja, ale on oberwał nieźle, ale...
A tu są w ogóle...
U, ja mam cztery też cztery K bluda, ej, czekajcie.
Czekaj, robię komuś znowu transfuzję.
Mi chyba, bo ja mam trzy K, czekaj. No, mam szesnaście, dobra, jedziemy po niego.
Dobra.
Ej, tu są dwa trupy w ogóle.
No, ale dobra, jedź, jedź bliżej, gdzie on jest?
Albo czekajcie, ja zajmę się tym trupem.
Skoczył?
Czy co?
Nie wiem, walić tych trupów, najpierw go zabijmy.
No, bez sobie wskoczył.
A nie wiem, gdzie on jest, muszę się czekać, rozejrzę się szybko. Nie ma go. On, widziałem, jak zeskakiwał, ale...
<clears throat> Dupcymy na dół?
Nie wiem. Nie no, dobra.
Jest, to zdobył medal. Uuu, szaleństwo.
Bo ja tu nawet nie zdążyłem postrzelać, bo nie mogłem się obrócić za tego Rolanda.
Obrobi, obrabi...
Strzelałem do przodu i nagle patrzę ten.
Obrabował.
Właśnie, obrabował. Ej, Maksiu, tu masz painkillery, weź se.
No to weź mi i później mi dasz, no.
Ja pierdzielę.
Mam jeszcze cztery bloodbagi w razie czego, więc możemy się strzelać.
To git, to git. Ło, a...
Wiem, że komuś zasadziłem z kolby.
No to musiałeś to mi zasadzić.
Was. Mi, mi wyjebałeś, bo ja nie sądzę wstałem.
Ej, ktoś krwawi z was, bo mogę dać komuś bandaż.
Nie, nie, nie.
O fuck, ja!
To dam ci bandaże, bo mam ich siedem.
Dobra, mam. A.
A mam tego zanadto.
Okej, dobra, dzięki.
Ej, zaraz nam wsiądzie ktoś na rower, ja tam.
Dobra, jedziemy stąd, bo... Albo idziemy do Los Santos, na Manchilę.
No właśnie na, po niego powinieneś, dawaj jeszcze na...
No ale gdzie on, gdzie on poszedł? No wiesz, gdzie poszedł?
Na prawo gdzieś na pewno.
To skocz tam na dół i tam pojeździmy gdzieś na...
Dalej ktoś krwawi. Bo za nami krew się leje.
E, what?
Ja nie krwawię. piętnaście pięćset cały czas.
Nie, ja też nie.
Jak, jak to, jak cały czas masz tysiąc pięćset?
Czekaj, ko-
piętnaście pięćset.
No to ktoś ma okres i tyle.
mogę komuś dać bandaża, ale okej, fajna la-
Nie no, czekaj, no jak krwawie niby, ale dopiero wziąłem medkita.
Czekaj, yy, bandażuję kogoś.
Mnie bandażujesz, dobra. Nie, teraz zauważyłem, że dopiero ten.
E, gracz!
Koleś?
Nie. Tak!
Tak.
Dwa trupy.
Czekaj, strzelam.
Strzel. W łeb, w łeb.
No stój! Dobra, ty strzelaj, Maxior, bo ty jesteś...
O, ja usi...
Dobra. Ty zabiłem gościa, czy kogoś z was trafiłem?
Do kogo wy strzelacie, się zapytam jeszcze w dodatku.
Koleś stoi przed nami i się nie rusza.
Co? Co ty gadasz?
Czekaj, stój. No trafię mu chyba trzy razy w głowę.
Koleś stoi u mnie na chodniku. Dobra, jedź, bo nie wiadomo, co tu się dzieje.
<laughs>
What the f... Nie widziałeś go Bezi?
U mnie stoi na, u mnie stoi na chodniku, bez go nie widzi.
Ty...
U ciebie stoi na trawniku.
Ale u mnie on leżał, to może martwy jest w ogóle, wiecie?
Ale ona, on u nas stoi, no, no może martwy, ale kurde.
No właśnie, przecież są bugi, że ktoś stoi martwy, nie?
No tak, no ale...
No to czek... Ej, zostawię tutaj rower, jak ktoś to, jak ktoś to już wyskakujecie.
Ej, to ja usiądę na rower, a ty stój, Ron.
No, oczywiście zostawiamy mnie. Halo?
Teraz zawody kto pierwszy już strzeli, bez jego.
Żyjesz?
Za nami zombiak też.
Nie, nie żyję. <gasps>
Co miał?
Co miał?
What the fuck?
Co miał?
Czekaj, bo mnie...
Można sobie spokojnie, chodźcie, podjedźcie tutaj.
Dobra, czy ja to ja idę.
Ma, ma tam pa, ma tam parę rzeczy, a ma tam, ma, ma full ekwipunek, ziom.
Ej, ale ten ziomal tamten tu skakał, nie? To ja jeżdżę, a wy lutujcie.
No.
Dobra, co ty będziesz się sami, ja spróbuję coś z niego wyciągnąć.
Ok.
O, binokularsy, dwie. To jeden zostawię komuś, jak ktoś nie ma.
Ja starałem tego drugiego tutaj typa.
Kamuflaż.
Ej, tu jest ta wieżyczka, gdzie jest dużo amunicji.
A ten nic nie.
Skoczy ktoś tam? Roland, wiesz, o czym mówię?
Zaraz.
Ta, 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 o tej platformie.
No to ja tam.
No, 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 no.
No to ja tam skoczę.
Weźmy to.
To.
Dobra, tu jest jeszcze parę rzeczy, to weź w ten, bez jej.
Nie, ja tam, ja tam poszedłem już, to ty, ty tam zbierz.
Aha. Dobra, spoko.
Wiesz bardziej, o czym mówię?
Tu jest gracz!
Gdzie?
No!
No to dupaj go.
Tu! No czekaj, dasz mi podejść tam podejść?
No to no przecież... To leć, Roland, do niego. Wow!
Ma shotguna! Matko Boska! Zabiłem go.
No.
O, brawo.
To lutujcie. Ja tu jeżdżę i patrzę.
Tam jeszcze trochę te, u tego gościa były rzeczy, ale to były takie rzeczy typu painkillery, to tam.
Dobra, ani razu mnie nie trafił ze spas, ze z tego, z, ze spaza.
To był tamten? Ten sam gracz?
A nie, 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 inny był. Yy,
No, on tamten miał przecież tego, kile.
On był.
nic specjalnego nie miał. L G T ma mniej klatek niż w innych miejscach.
Tam na wieżyczkę też skocz. Ta.
Ja zawsze jest...
Ogólnie nie miał nic specjalnego. Jeden magazynek do spaza, ja to wezmę i no.
No to co? Bier wszystko.
Mapa M dziewięć S D Mac, okej. Siema ekipy Y. Jezu, znowu jakiś ziomal. O, kałach z ammo. Nie, to sam.
O, nice. Ale kałacha się przyda.
Sama czy co?
Wziąć samego kałacha?
No weź.
Weź, kałachy się zawsze.
O, fuck, nie ma miejsca.
No to walić, zresztą mamy dużo w bazie.
No to się... No to walić.
Nie, na razie czysto, nic z żadnej strony nikt nie biegnie.
Dobra, Maxior pod...
To bez ich wsiadaj tu.
Nie to, fuck, czekajcie chwilę.
Tylko ja mam mało do P D W.
S D Mac.
Macie coś do P D W, czy nie?
Nie.
Winchester... Nie.
Dobra, to na razie będę z P D W dupił. Mam osiemdziesiąt ammo, no ale to jako P D W to i tak mało. No dam radę.
To jest to ostatni medkit. Macie jakieś jeszcze lekarstwa, nie?
Co oni chcą, co oni chcą ode mnie, Roland, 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 what?
Właśnie, ile masz? Roland, ile masz tego medkitów?
Czego?
To...
Nie mam w ogóle medkitów.
Już nie masz?
A lootbagi?
Ja nie miałem w ogóle od początku teraz.
No to może pojedziemy do, do szpitala, co?
A?
Nie, nie, sorry, sorry, mam.
No to trzeba do szpitala.
Kurde, zapomniałem, żeby zahaczyć moją...
No ty brałeś, by, by, byliśmy w szpitalu przecież.
No.
Nie mówię, już wykorzystałeś, kurde.
No to się zastanawiam, nie?
To dobra, zaraz się podzielimy, bo tu jest niebezpiecznie. Tu jest najgorzej fest. Więc z każdej strony może...
Ła, ła, zombie. Czekaj, ma ktoś tego hatcheta na wierzchu?
No.
No nie, biegam z hatchetem. Ma ktoś hatchet na wierzchu? Nie.
Nie widziałem, bo...
Znaczy, no ja nie widzę, jak biegasz.
O fuck, bo na inch... Wow, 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 czekaj.
Bije mnie zombie.
<gasps>
Jak strzela ktoś, e!
Sorry, machnąłem cię!
Gościu, ty jesteś pojebany.
No, zombie podbiegł do ciebie i cię machnąłem.
Ja pierdyle, ja myślę... Ej, ale słyszałem strzały, bez jaj.
Ile zombie? Czekaj, chodźcie na tą ulicę.
Ej, no.
No chodź gdzieś indziej, bo...
Czekajcie, idziemy się tu.
<laughs> Ale się zlęknął.
No bo mówię, ktoś strzela ze snajpy czy z czegoś, nie?
O, no.
Dawaj tutaj.
No.
I wyrzuć ze dwa medkity, po jednym weźmiemy sobie z bezm, jak masz tam parę.
No.
Bo ja już też nie mam. Czy z takiego beziego.
Ale to było bos... No ej, nie moja wina.
Ale to było jakbym po, ten, z pistoletu obrywał, wiesz?
Ale to było boskie, nie ta reakcja. O, ktoś strzela, o!
No bo ja słyszałem ewidentnie strzały z pistoletu.
U, u, u. Czekaj, wyrzucę wam po medkicie.
Ej, a mój A B M z papami kończymy chyba odcinek, co?
No za sekundę, podniesiemy.
Macie tu dwa medkity.
Dobra, po jednym bierzemy, ja biorę. Pierwszy.
Dobra, ja sobie...
Dobra, weź też jednego i gitar.
Okej, jestem już na rowerku.
<clears throat> Okej, to ja wskakuję i kończymy odcinek.
Zombie leci, jeśli ktoś go tam może się...
To bez, tylko nie mnie.
Dobra, może są... O, jaki piękny...
Ej, zabiłeś Maxiora!
Co?
<laughs> Maxior, żyjesz?
No żyję.
Tak?
No.
Bo u mnie leżysz martwy.
<clears throat>
To zombie jest.
Nie, na rowerze Maxior leży martwy. Czaisz to?
A teraz? Nie no, żyję, no mnie za...
No dalej. O, dobra, żyjesz. O, to nie.
Dobra, to kończymy, nie?
No to... No.
Dziękujemy za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Hej.